To punkt karate. Mimo że mam takie wyobrażenie, że jak popełnię jakiś błąd, to jest niedobrze i powinnam się wstydzić. To teraz kocham siebie taką, jaka jestem i akceptuję wszystko to, co we mnie. Mam takie wyobrażenie, że jak popełnię błąd, to jestem niewłaściwa i powinnam się z tym czuć niedobrze. To teraz kocham siebie taką, jaka jestem i akceptuję siebie w pełni. Mimo że mam takie wyobrażenie, że jak popełnię błąd, to jestem niewłaściwa, powinnam się tego wstydzić. To teraz kocham siebie taką, jaka jestem i akceptuję wszystko to, co we mnie. I brew. I po kolei punkty. Jak popełnię błąd, to jestem niewłaściwa. Nie powinnam popełniać błędów. Jestem niewłaściwa, kiedy popełniam błędy. To wstyd popełniać błędy. Czuję wstyd, kiedy popełniam błąd. Jak ja w ogóle mogę popełniać błąd? Co pomyślą wtedy o mnie inni i co zrobią? Znowu poczuję to uczucie, kiedy popełniłam błąd. Znowu poczuję się niewłaściwa. O, jak ja dobrze znam to uczucie. Wszystko we mnie jest przekonane, że nie wolno mi popełniać błędu. No, bo spotka mnie za to coś nieprzyjemnego. Może ktoś mnie wyśmieje, a może ktoś pogrozi palcem. Albo spotka mnie jakaś nieprzyjemna konsekwencja. To ja już teraz uwalniam z siebie to przekonanie. Uwalniam z siebie te wszystkie dziecięce doświadczenia.
Kiedy popełniałam jakieś błędy. I wszystkie te przekonania dorosłych, którzy uważali, że popełniam błąd. Wszystko to w 100% uwalniam z każdej komórki mojego ciała. Pozwalam sobie na nową prawdę. Pozwalam sobie na nowe doświadczenia. Pozwalam sobie być człowiekiem i popełniać błędy. To takie ludzkie popełniać błędy. To takie zupełnie normalne popełniać błędy. To wpisane w nasze życie, żeby popełniać błędy. I ja sobie teraz na to pozwalam. Cieszyć się, kiedy popełniam błędy. Czuć, że to właśnie teraz mogę się rozwijać, kiedy popełniam błędy. Przyjmuję, że popełnianie błędów jest moją szansą na rozwój. Już przestaję postrzegać tak błędy. Teraz, kiedy popełniam jakiś błąd, cieszę się moją szansą na rozwój. Cieszę się moją szansą na zobaczenie, że można też inaczej. A te błędy, które tak naprawdę nie są błędami, tylko ja sobie wyobrażam je jako błędy. Pozwalam sobie zobaczyć i uznać, że wcale nie są błędami. Błędy to moja szansa na rozwój. Błędy to moja radość. Błędy to moja ludzkość. Lubię siebie, kiedy popełniam błędy. Szanuję siebie, kiedy popełniam błędy. Szanuję siebie, kiedy daję sobie szansę na rozwój. Troszczę się o siebie, kiedy popełniam błędy. I głęboki oddech.